Ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Midnight hour, whiskey sour, bumping up, the game is on. Midnight hour, whiskey sour.
Szukasz dużego samochodu, dodatkowo lubisz suwy i nowe technologie. Myślę, że dobrą propozycją będzie dla Ciebie Skoda Kodiaq. Jak już zdążyliście zauważyć, siedzimy sobie w nowej Skodzie Kodiaq, czyli w największym samochodzie w gamie Skody. I muszę Wam powiedzieć, że jeśli chodzi o wygląd tego samochodu, jest naprawdę bardzo dobry. Przykuwa uwagę i widać, że jest to kawał porządnego suwa. Ale nie o wyglądzie dzisiaj. To, na czym chciałbym się dzisiaj skupić, to dziewięciocalowy ekran umieszczony w centralnej części kokpitu, który jest tak naprawdę no, centrum dowodzenia tym samochodem. Dziewięciocalowy ekran o bardzo dużym zagęszczeniu pikseli, dodatkowo umożliwiający sterowanie gestami, a także posiadający wiele udogodnień multimedialnych. I tak, oczywiście mamy tutaj klasycznie radio, możemy podłączyć różne źródła multimedialne, natomiast warto zwrócić uwagę na system Skoda Connect. Generalnie rozwiązania, które stawiają do Skody, są oczywiście znane już wcześniej z Audi, później w Volkswagenie, a na końcu trafiają oczywiście do Skody. Skoda Connect to centrum multimedialne naszego samochodu, które umożliwia czytanie najnowszych wiadomości, sprawdzanie pogody, sprawdzanie ruchu drogowego, a także udostępnienie na przykład hotspotu w naszym samochodzie. Jest to ściśle połączone, mamy tam miejsce w schowku na kartę SIM. Po jej włożeniu samochód korzysta z danych pakietowych właśnie do pakietu Skoda Connect, a my możemy na przykład współdzielić hotspot z pasażerami i podłączać na przykład urządzenia, które są w samochodzie, do wspólnego internetu. Bardzo fajne. Dodatkowo uzupełnieniem Skoda Connect jest dedykowana aplikacja na smartfona, w której sprawdzicie status samochodu, przejechaną ostatnią trasę, spalanie, serwis, znajdziecie najbliższego dealera, a także możecie na przykład włączyć miganie światłami lub trąbienie i miganie. Ta funkcja przydaje się, kiedy na przykład na zatłoczonym parkingu zapomnicie, gdzie zaparkowaliście swój samochód. Jeśli chodzi o systemy bezpieczeństwa, Skoda tutaj także nie odstaje. My siedzimy akurat w topowej wersji wyposażenia, więc mamy tutaj absolutnie wszystko. Mamy tutaj oczywiście aktywny tempomat do dwustu dziesięciu kilometrów na godzinę, który możemy sobie regulować w zależności od tego, jaki odstęp chcemy utrzymywać od poprzedzającego pojazdu. Działa on bardzo dobrze. Dodatkowo w połączeniu z asystentem utrzymania pozycji na pasie ruchu tworzy zgrany duet i w ten sposób Skoda, można powiedzieć, że ma takiego autopilota. Oczywiście musimy co jakiś czas złapać za kierownicę, natomiast nawet jeśli się zagapimy czy puścimy kierownicę, to Skoda na zakręcie bez problemu skręci. Oczywiście mamy asystenta nagłego hamowania. Jeśli Skoda wykryje, że auto przed nami nagle zahamowało, włączy nam ostrzeżenie, a jeśli nie zareagujemy, to zahamuje za nas. I uzupełnieniem całości tych systemów bezpieczeństwa jest oczywiście kontrola martwego pola, no ale to jest raczej już standard. Z racji tego, że mamy wersję Scout, czyli można powiedzieć taką bardziej terenową, mamy tutaj dostępny także dedykowany tryb off-road, po którego włączeniu mamy możliwość skorzystania z kilku dodatkowych asystentów. Między innymi na wyświetlaczu pokazuje nam się kąt skręcenia kół, wysokość, na której się znajdujemy, a także kompas. Możemy sobie te parametry zmieniać i na przykład włączyć też temperaturę oleju czy płynu chłodniczego.
Przyznam się, że zabraliśmy Skodę na chwilę na poligon i spisała się bardzo dobrze. Oczywiście nie jest to dedykowany samochód do jazdy typowo terenowej, natomiast nawet jeśli zboczycie z asfaltu, to nie musicie się bać o to, że nie przejedziecie. Prześwit dziewiętnaście i pół centymetra, dodatkowo wzmacniany przód i tył, y, oraz cała pokrywa silnika pozwala na spokojną jazdę w terenie. Tak jak mówię, tryb off-road jeszcze to ułatwia w taki sposób, że na przykład jeśli macie stromy zjazd, to auto za Was hamuje i bezpiecznie sta-, staczacie się w dół. To, co jest bardzo przydatnym dodatkiem, to adaptacyjne zawieszenie. Mamy tutaj tryb Mode, gdzie możemy zmieniać sobie pracę układu kierowniczego, reakcję na pedał gazu, a także właśnie pracę zawieszenia. Pomiędzy komfortem normal i sport są odczuwalne różnice i rzeczywiście przy sporcie to auto się bardzo usztywnia. Oczywiście musicie pamiętać o tym, że przy prześwicie prawie dwadzieścia centymetrów nie oczekujcie tutaj sportowej jazdy, natomiast jest to odczuwalne i kiedy najedziecie na dziurę w trybie sport, odczujecie różnicę niż w przypadku najechania na dziurę w trybie komfort. Ładnie wybiera dziury, nie przeszkadza Wam absolutnie nic w tym samochodzie, jedzie się bardzo komfortowo i dodatkowo podwyższona pozycja za kierownicą. Można powiedzieć, że Kodiaq to taki mały czołg, gdzie w mieście sprawdzi się idealnie ze względu na to, że podjedzie Wam praktycznie wszędzie, a właśnie w terenie także pozwoli wjechać na jakąś działkę na odludziu. Uzupełnieniem całego pakietu wyposażenia jest także kanton, czyli opcjonalny zestaw audio o mocy pięciuset siedemdziesięciu watów, który gra całkiem przyzwoicie. Nie jest to może lider, jeśli chodzi o audio w samochodzie, natomiast jak na Skodę jest w porządku. Jeśli chodzi jeszcze o systemy ułatwiające parkowanie tym samochodem, to oczywiście mamy tutaj system kamer trzysta sześćdziesiąt z kilkoma trybami, łącznie z tym, że możemy dokować przyczepę, bo mamy także tutaj elektryczny hak. Tryb parkowania do przyczepy pozwala nam symulować tak, jak mamy najechać na przyczepę. No jest to absolutnie świetne, przy prawie pięciometrowym aucie bardzo się przydaje. No i dodatkowo oczywiście mamy także tryb samoczynnego parkowania. Jeśli uważacie, że parkowanie takim suwem jest ciężkie, możecie skorzystać po prostu z pomocy automatu. W samochodzie oczywiście mamy szereg rozwiązań Simply Clever, do których Skoda zdążyła nas już przyzwyczaić. Mamy parasol w drzwiach, mamy oczywiście bumpery po otwarciu drzwi, automatycznie takie ograniczniki nam się na nie nakładają, dzięki temu nie obijemy ich na parkingu. Szereg gniazdek w postaci U S B, w postaci kart S D, gniazdek dwunastowoltowych, a także zwykłego gniazdka dwieście trzydzieści, które jest z tyłu dla pasażerów, czynią z Kodiaqa bardzo praktyczny samochód. Podsumowując, Kodiaq to bardzo dobry samochód. Jeśli szukasz suwa, który przewiezie Twoją siedmioosobową rodzinę, jest bardzo pojemny, wygodny, to myślę, że warto się zastanowić nad tym modelem. Dodatkowo cenisz sobie nowe technologie, które akurat w przypadku Skody są zaserwowane naprawdę bardzo dobrze. Wszystko działa świetnie i nie ma tutaj czegoś takiego, że się zacina, jest niedopracowane. W Skodzie już te rozwiązania, które do niej trafiają, są kompletne i to mi się bardzo podoba. Dodatkowo w schowku masz też ładowanie bezprzewodowe, co jest absolutnie świetne. Oczywiście obsługa CarPlay i Android Auto także jest w tym samochodzie. To mi się naprawdę bardzo podoba. Jeśli chodzi o komfort jazdy, pozycja za kierownicą, wygodne fotele, jeszcze dodatkowo wersja Scout, która jednym się to podoba, drugim nie, ma plastikową imitację drewna, jest wzmacniana, wjedziesz sobie tym autem w pole. Można powiedzieć, że Kupując Skodę Kodiaq otrzymujesz wszystko, czego możesz oczekiwać od suwa. Oczywiście nie jest to marka premium, natomiast samochód jest wykonany bardzo dobrze i daje ogromną frajdę z jazdy. Dodatkowo siedmiobiegowe D S G i napęd cztery na cztery pozwalają komfortowo się przemieszczać i fajnie zmieniają biegi, z tym, że skrzynia niestety czasami potrafi się zgubić, więc no, pomagają wtedy manetki, które macie ukryte za kierownicą. Jeśli macie do nas jakieś pytania odnośnie tego samochodu, głównie pod względem technologicznym, bo pamiętajcie, że w ten sposób sprawdziliśmy ten samochód, zapraszam Was do zadawania pytań w komentarzach. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, a także subskrybujcie kanał, by być na bieżąco. Czołem!